Witajcie, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Jest zima, jest zimno, a z racji tego, że jest zimno, jest śnieg, to podriftujemy dzisiaj BM-ką. Co prawda nie taką, nie M2, ale ja nie mam na własność BM-ki, ale wiem, kto ma. Wiecie, kto ma? Mój operator. E46 zresztą też ma dwa samochody, bo zarabia u mnie, dlatego go stać. I ma dwa samochody. I mu jeden dzisiaj wezmę, dobra. Cześć, Kubuś.
Cześć, cześć, siemano.
Kubuś tu pracuje pięknie.
A ty dzisiaj coś nagrywasz?
Tak, jadę do Marcina. Do Marcina na tor jadę.
No, ale co nagrywać? Aha, sam vloga nagrywasz?
Tak, tak.
No dobra.
Jadę do Marcina, wiesz, ale...
A coś ci pomóc?
Nie, nie. Ale będziesz dzisiaj cały dzień w biurze?
No tak, no muszę to zrobić, nie? No i niedługo publikacja.
A do której będziesz?
No będę tak jeszcze pewnie no z 5 godzin, dobre.
To będę później.
Dobra, na razie.
Kurwa! Ja pierdolę. Będę musiał samochód odkupić. Moi drodzy, jesteśmy na torze. Oczywiście nie da się jeździć na zwykłych zimówkach na takiej nawierzchni, bo zobaczcie, co tu jest. Tu pod tym śniegiem jest lód. Drogowa opona Pirelli, która ma kolce, patrzcie. A? Ale już ich nie robią. I taka opona będzie założona tu, a naprzód będzie taka festa zimówka założona. I zobaczymy, jak się będzie jeździć. I zupełnym przypadkiem znalazł się tu też Marcin! Marcin, co ty robisz na tym torze tutaj dzisiaj?
Ja testuję opony z kolcami.
A ja właśnie powiedziałem przed chwilą o niej. Powiedziałem, że jest super, że jeszcze na niej nigdy nie jeździłem.
Będziesz jeździł.
Będę jeździł. Przyjechał driftbusem. Z driftbusem już był odcinek, ale nie był po śniegu. I ja nie mam pojęcia, jak ta V8 z M5 będzie się sprawować na śniegu. Naprawdę nie mam pojęcia. Marcin, jeździłeś już tym po śniegu?
Jeździłem. Kiedyś robiliśmy takie testy dla takiej super firmy Trateo.
<laughs> Nie wiem, nie znam takiej.
Testowaliśmy. Znasz Sebastian Trateo.
Nie znam Trateo, nie znam.
Sebastian Trateo to jest firma, <laughs> która się dookoła ciebie obraca przez ostatnie 5 lat.
<laughs> Nie znam.
Czy ty wiesz o tym?
<laughs> Wiem, bo jeździłem Mazdą RX-8 ze sponsorem Trateo, ale jeszcze nie przyszedł przelew żaden. Dlatego zdjąłem te naklejki. <laughs> Trateo zajebista firma. Jak chcecie części do Transita, to w Trateo.
Ale do wszystkich busów.
Do wszystkich busów Trateo, a do Transita w Transit Center.
Ale teraz...
Polecam, Sebastian Kraszewski. Pisaliście w komentarzach, żeby się ogolić, to się ogoliłem. Jako prawilny kurier przewieziesz mi paczkę po torze?
Dobra. Już. Załatwione.
Dzięki, jesteś nieoceniony.
Poszło.
A dasz mi się driftbusem przejechać?
Nie wiem.
No, jaki ty jesteś.
Ale dam ci na pewno pojeździć Kuby E36.
<laughs> Już sobie sam wziąłem, wiesz?
Okej. No dobra.
Dziękuję ci, idź sobie stąd. Prawda jest taka, że umówiłem się tutaj z Marcinem, dlatego żeby porównać <laughs> 36 do Transita. Zobaczymy, co na śniegu lepiej jeździ. Czy Transit z V8, czy poczciwa E36 z 1.8 IS, moi drodzy. Jeden z lepszych silników, mi się wydaje, czterocylindrowy, stosowany w BM-kach, ponieważ te samochody z tymi silnikami świetnie się spisują jako baza do zbudowania rallycrossówki, bo taki samochód tutaj jeździ do 2 litrów, więc można naprawdę tym zapierdalać. Jest kurwa minus 10, ale już dawno nie było żadnego odcinka na śniegu. Ostatni odcinek na śniegu to były życzenia w Maździe MX-5, więc trzeba wykorzystać to, że jest zima i nagramy coś fajnego, mam nadzieję. Lecimy. Dobra, moi drodzy, jedziemy. W kurtce nie powinienem siedzieć, ale jest strasznie zimno, muszę się trochę ugrzać. Już wam to mówiłem, dlaczego nie można w kurtce jeździć, ale pas mam tutaj przez klatę. Jest strasznie nieprzewidywalna nawierzchnia, bo jest lód, suchy asfalt, kopki śnieg i to jest wszystko kurwa razem wymieszane. Masakra. Do driftu strasznie słabo i nieprzewidywalnie, ale grunt to dobra zabawa przecież. Jedziemy! Patrz kurwa, 1.8, zobacz. Ja pierdolę. I chmura śniegu. Najgorsze jest to, że to samochód nie hamuje. Jak już się rozpędzicie tym bokiem, to on przestaje kurwa hamować i nie skręca. Trzeba cały czas bokiem jechać. I ze sprzęgła kurwa, jedziemy Grażyna. I ręczny coś działa? Co ty, nie ma nic. I tu jest żywy asfalt, żywy lód i kurwa prosto. Taka jest zmienna przyczepność, że to jest jakaś tragedia. Trzeba po śniegu jechać. 1.8 na czystej benzynie. Przekładka i w drugą. Lód. Odpuszczamy gaz i wyprostowała się. Puszczaj! Przekładaj się, dobra, gaz, jedziemy. Ło, spin! Kurwa, sprzęgło, bo rozjebę wydyfer. I przekładka w śnieg! Jest, kurwa. Mam nadzieję, że nie ma lodu, bo mu obije całą karoserię. <laughs> Jedzie. O kurwa! Próg? A, próg, kurwa, próg się urwał.
<laughs> To jest <laughs> moje trofeum, które zdobyłem na torze w Toruniu, odpadł próg. Mam nadzieję, że Kuba nie będzie zły. Ja pierdolę. Będę musiał samochód odkupić. Muszę zdjąć koło, kurwa, dlatego, że nie mogę podejść tutaj. Profesjonalne wyważenie koła. Teraz w tych warunkach on w ogóle nie bije. Jak widzicie?
Co się stało?
Wkręt. O! Sprzedam tanio próg, M-pakiet E36, czerwony. Bardzo dobry, z karbonu, jak widzimy, czarny od środka, leciutki. Będę jeździł tak. Mam nadzieję, że jak przyjadę pod firmę, to się nie szczai, że mu to odkręciłem. Marcina nie ma. Nie ma go, kurwa. Wjebiemy mu się do samochodu. Chodź. Autentyk. Zajebałem samochód <laughs> Marcinowi. Zobacz, jak był w szoku. Dzisiaj mam dzień tego, podpierdalania cudzych samochodów. <laughs> To co, patelnia bokiem? A, kurwa, co się dzieje? <laughs> Kurwa, on nie hamuje w ogóle ten samochód, masakra. Uhuhu! Przekładeczka, proszę bardzo! I tak jeżdżą wszyscy kurierzy! Pozdrawiamy wszystkich kurierów! Przesyłka została dostarczona!
A jak wygląda nasza paczka z tyłu?
Zajebista jest! Ale się spociłem, ja pierdolę! Mam nadzieję, że nikt mnie nie skarci za to, że przepiąłem szelki przez kurtkę. Przepraszam bardzo, ale jak tu wsiadałem, to było bardzo zimno. Zresztą widzicie, że para z ust mi idzie, bo jest minus 10. Jak tutaj się pokręci, to jest gorąco, ale wiecie, rozbierać się, ubierać, no wiadomo, bezpieczeństwo najważniejsze. Przepraszam, biję się w pierś, nie powinienem czegoś takiego robić.
Dzień dobry, tutaj kurier DHL-u. Paczuszka dla pana w ekspresowym tempie.
Dziękuję serdecznie.
Do widzenia!
Będziemy się ścigać, moi drodzy, z transitem, co jest absurdalnie debilnym pomysłem, ale on chce się ścigać, kurwa. On chce się ścigać.
Człowieku, z czym ty tutaj? Zobacz! BMK kurwa idzie jak zło! Dogania mnie! O nie! Kurwa, zakopałem się. <laughs> Wyprzedził mnie, no. Ja nie do końca rozumiem koncepcję tych zawodów. Czy my tutaj jedziemy i się ścigamy, czy jeździmy w parach bokiem? <laughs> No nie! Co tu się dzieje? To się zaraz może źle skończyć. O. Jest, wyspinował, kurwa! <laughs> Jadę! Kurwa, to było pojebane, powiem ci, Mariusz.
To było pojebane.
To było nieodpowiedzialne, kurwa.
To było tak nieodpowiedzialne, że tylko my mogliśmy to zrobić.
Dobre to było! Wszyscy razem w BMC w jednym tempie. Uuu. Śnieg mi wyhamował. Bączki wersja slow-mo. <laughs> 15 na godzinę. Ale dlatego powiem wam, że śnieg jest fajny, taki kopki, bo dużo rzeczy można zrobić bardzo powoli. I bardzo wielu rzeczy można się nauczyć, bo się po prostu wolno jedzie. Wiecie, o co chodzi? Że nie robicie tego przy prędkości, nie wiem, 100 na godzinę, tylko na przykład przy 30 na godzinę i macie czas, żeby sobie tą kierownicą, No chyba, że kurwa, o, zrobicie tak, <laughs> bo nie skręci wam samochód. Ale właśnie warto szukać takich placów, choć wiadomo, że mało jest tego w Polsce, ale niektórzy burmistrzowie w Polsce otwierają takie place, chwała wam za to. W Toruniu też możecie przyjechać tutaj na plac. Może niekoniecznie na tor, bo tor widzicie jaki jest, niekoniecznie on jest dobry do nauki, ale na placu, tak jak ja transitem jeździłem, bez problemu możecie przyjechać, płacicie tam jakieś śmieszne pieniądze i sobie godzinę jeździcie i upalacie. I to jest zajebiste, powiem wam. Ten samochód jest niezniszczalny.
1 minute, 37 seconds later.
O nie! Nie zakop się tylko! Proszę nie rób mi tego! Ten samochód jest niezniszczalny. Zobaczcie, to jest taka wiskoza, ja jestem w stanie to palcem zatrzymać. Ona chyba nie działa. Powiem wam, że jednak nie jest zbyt różowo, rozjebałem samochód. Więc koniec zabawy, koniec odcinka, pojeżdżone, samochód zepsuty bez progu. Ciekawe, jak Kuba zareaguje. Teraz czymś muszę wrócić do domu, nie? Został mi próg.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Zepsułem samochód, urwałem próg i jeszcze sobie uszkodziłem nadgarstek. Ała, zostawcie mnie. Ja chcę tu zasnąć już.
Zobaczcie to, najbardziej pojemny bagażnik do BMW na świecie.
I teraz pewnie zastanawiacie się, czym wrócę do biura. Ano zupełnym przypadkiem mam drugi samochód tutaj, którym mogę wrócić, a jest nim, uwaga, uwaga, teraz bębenki, treble i te inne, uwaga, Ford Fiesta! Zobaczcie, Fieścina ma nowe blachy, C2 Kick. Jedziemy do biura i w biurze powiem Kubie, co się wydarzyło i może będzie jakiś ciekawy plot twist. Także miło, mam nadzieję, spędziliście czas tak jak ja. Z Marcinem się już też żegnamy, wbijajcie do niego na kanał.
Po tym, co zrobiliśmy z Kuby samochodem, a właściwie to ty zrobiłeś, to trzeba będzie mu nowy kupić.
No to daj 150 zł. <laughs> Ja daję drugiej i 3 stówki jest nowa BMW.
Dobra.
Jest sprzedane.
Ja dam nawet 200, żeby miał też czerwoną.
<laughs> Żeby wiskoza działała. Szybszą. Jestem Kubuś. Jak tam robota?
No dobrze, dobrze.
Poszło coś do przodu?
O, moje klucze.
Wiesz, jak było?
No fajnie. Ktoś ci musiał te przebitki nagrać. Zostaliście sprankowani!
This is prank, bro! <laughs> Ustawione! Ustawione! BMK naprawdę się zepsuła, naprawdę urwałem tam próg i naprawdę rozwaliła się chłodnica i naprawdę zepsuło się wisko. <laughs> Mam nadzieję, że Kuba nie będzie zły. Trzeba będzie mu podwyżkę tutaj napisać. Podwyżka za wisko. Bardzo.
I chłodnicę, i próg.
A tak się bawimy, o. Taki był ciekawy dzień, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się <laughs> materiał podobał. Mimo tego, że nie było jakoś dużo konkretów, ale była świetna zabawa. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze razem z nami. A my jedziemy naprawiać Kalibrę i naprawiać BMK i w ogóle dużo rzeczy. Widzimy się, mam nadzieję, za tydzień na następnym materiale. I wbijajcie na besafe.pl /kickster. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam ja, czyli kickster. Cześć!